W tym filmie pokażę wam, jak zrobić dwuetapowe logowanie w Fortnite, które daje wam możliwość wysyłania prezentów bądź brania udziału w turniejach, dlatego oglądajcie do końca, pamiętajcie o kodzie MarPL w sklepiku w Fortnite i co? Lecimy! Jeszcze bardzo szybko wam powiem, czym jest 2FA, czyli dwuetapowe logowanie. Jest ono po to, aby wasze konto w Fortnite nie zostało ukradzione. Dzięki temu możecie również wysyłać prezenty waszym znajomym oraz grać competitive, czyli turnieje, wygrywanie skinów, kasy, wiadomo, o co chodzi. A jak je włączyć, już wam pokazuję. A więc tak, pierwsze, co musicie zrobić, to wejść w waszą wyszukiwarkę, wpisać Epic Games, następnie wejść na stronę wydawców Fortnite'a, powinniście być zalogowani na niej, a jeśli nie jesteście, to w prawym górnym rogu macie taką opcję. Jeśli macie to już zrobione, to klikacie sobie w waszą nazwę, przechodzicie w zakładkę konto, następnie pojawiają się kolejne zakładki i wbijacie w zakładkę hasło i bezpieczeństwo. Macie wszystko pokazane, co i jak trzeba zrobić, możecie sobie zweryfikować to poprzez wasz adres e-mail, jakieś narzędzia Epic czy aplikacje, ale ja polecam wam najbardziej metody z połączeniem numeru telefonu lub adresu e-mail. Albo najlepiej od razu zrobić sobie te dwie opcje, aby była pewność, że jakiś farfocel nie zwołuje wam konta. Jedyne, co musicie jeszcze zrobić, to kliknąć skonfiguruj, podać wasz numer czy adres e-mail, co tam sobie robicie, jakie metody wybraliście, prawda? I darmową emotkę Boogie Down dostaniecie po ponownym wejściu do Fortnite'a, także napiszcie, czy wam pomogłem i jeśli macie jakieś problemy, to również piszcie śmiało, a ja wam pomogę. I uwaga, mega ważne info, mianowicie ostatnio wypuściłem mapę do 1v1, kod jest na ekranie, także wbijajcie, testujcie. Pamiętajcie o kodziku MarPL w Fortnite, łapencji w górę i na ekranie macie spoko filmy. Pozdro, miłego i do następnego, trzymajcie się!